Cześć, witam na kanale Matma Assistance. Dzisiaj omawiamy kolejny temat z klasy czwartej z działu figury geometryczne. I jest to już trzeci temat na moim kanale w tym dziale i dzisiaj mówimy o mierzeniu długości. Słuchajcie, mierzenie długości to jest bardzo ważna sprawa, żeby to dobrze umieć, żeby to dobrze rozumieć, gdyż to potem przewija się w matematyce. W każdym jednym temacie, będzie to w temacie, w którym będziecie liczyć pola i długości różnych figur, więc trzeba to dobrze umieć i rozumieć. I teraz w matematyce oczywiście do mierzenia służy przede wszystkim linijka. I tutaj <clears throat> mamy odcinek A B, który ma cztery centymetry i pięć milimetrów. I tak jak odcinki, pamiętacie, oznaczaliśmy dużymi literami, tak ich długości możemy wyrażać zwykle w taki sposób, że nazwę odcinka bierzemy w takie dwie pionowe kreseczki, czyli to oznacza, że mamy na myśli długość odcinka A B i w tym przypadku ta długość wynosi cztery centymetry i pięć milimetrów. Bardzo ważne jest, aby pamiętać o jednostkach metrycznych, czyli jednostkach, które służą do określania długości. W matematyce takimi jednostkami są milimetr, centymetr, decymetr, metr i kilometr. We wcześniejszych działach w klasie czwartej mieliście już zamianę jednostek, czyli jak centymetry zamienić na milimetry, decymetry na centymetry i tak dalej. To jest bardzo ważne również, żeby to sobie przypomnieć. Możecie do tego wrócić w moich wcześniejszych filmikach, gdyż jest, będzie to potrzebne po prostu do rozwiązywania zadań. Tutaj macie krótką ściągę, jeden centymetr ile ma milimetrów i tak dalej. Możecie to sobie spisać, aby z tego na bieżąco korzystać. I teraz rozwiążemy sobie przykładowe, proste zadanka z mierzenia długości w klasie czwartej. Narysuj odcinek o długości A B równy jeden decymetr i pięć milimetrów. I zobaczcie, dopiero co mówiłam o jednostkach metrycznych, żeby umieć zamieniać. I teraz już musimy to umieć, dlatego że mamy odcinek wyrażony w decymetrach i w milimetrach. Więc żeby wiedzieć, jak to narysować, no to musimy wiedzieć, że jeden decymetr to jest dokładnie dziesięć centymetrów, prawda? Czyli A B to jest inaczej. Zamiast jeden decymetr napiszę sobie dziesięć centymetrów i pięć milimetrów. Odcinek zakończony punktami A i B. Narysuję sobie punkt A, to będzie początek mojego odcinka. I mój odcinek ma mieć dziesięć centymetrów i pięć milimetrów, czyli widzę, że tu mam dziesięć centymetrów i pięć milimetrów. Tu będę mieć punkt B I rysuję. I teraz mamy zadanie drugie. Narysuj odcinek o długości E F osiemdziesiąt dziewięć milimetrów. No to też nie będziemy po kolei liczyć, gdzie jest osiemdziesiąt dziewięć milimetrów, tylko warto wiedzieć, że przecież dziesięć milimetrów to jest dokładnie jeden centymetr. Czyli osiemdziesiąt dziewięć milimetrów to jest to samo co osiem centymetrów i dziewięć milimetrów. Dobrze, narysuję sobie punkt E, to jest początek mojego odcinka i mam mieć osiem centymetrów i dziewięć milimetrów. Tu mam osiem centymetrów i tu będę mieć dokładnie dziewięć milimetrów, czyli tu będę mieć punkt F i narysowałam sobie odcinek E F o takiej długości. I ostatnie, narysuj odcinek A B o długości sześć centymetrów trzy milimetry. Dobrze, to sobie od tego zaczniemy. Punkt A i mam mieć sześć centymetrów, czyli to jest tu i trzy milimetry, to jest raz, dwa, trzy i trzy milimetry. A, B. Mam odcinek A B oraz odcinek o osiem milimetrów krótszy od odcinka A B. No to teraz, żeby się nie pomylić, no to najlepiej by było, gdybym ja sobie napisała tak. A B to sześć centymetrów i trzy milimetry. Czyli inaczej, sześć centymetrów to jest przecież to samo, co sześćdziesiąt milimetrów, prawda? Bo jeden centymetr, tutaj to przypominałam, ma dziesięć milimetrów. Czyli zamiast sześć centymetrów to jest sześćdziesiąt milimetrów i trzy milimetry, czyli razem sześćdziesiąt trzy milimetry. I ja mam teraz narysować odcinek yy, o osiem milimetrów krótszy od odcinka A B. No to ten mój drugi odcinek, który narysuję, ma mieć sześćdziesiąt trzy milimetry minus osiem milimetrów. Czyli on ma mieć ile? pięćdziesiąt pięć milimetrów. A pięćdziesiąt pięć milimetrów to jest nic innego jak pięć centymetrów i pięć milimetrów. I rysuję sobie obok taki odcinek, który ma, nie było nazwy tego odcinka, jak ma się nazywać, więc nie będę oznaczać początka i końca odcinka literkami, ale wiem, że ten odcinek ma mieć pięć centymetrów i pięć milimetrów. O! Także widzicie, nawet do narysowania prostych odcinków i rozwiązania takich zadań dobrze jest już umieć operować jednostkami metrycznymi.
Dobrze, i teraz mamy również ostatnie zadanko w dzisiejszym odcinku, yy, właśnie jeśli chodzi o mierzenie długości zadania w klasie czwartej. Jest to zadanie tekstowe, także musimy dobrze wypisać sobie wszystkie informacje, żeby potem umieć to rozwiązać. Pokój Joanny ma długość cztery metry. Ja sobie to od razu spisuję. Długość cztery metry. Joanna przeszła tę odległość, wykonując dziesięć kroków, czyli długość tego pokoju była na dziesięć kroków Joanny. A następnie sprawdziła, że na drodze od domu do sklepu, czyli tutaj była długość pokoju, a na drodze od sklepu do domu yy, wykonała dwieście kroków. I pytanie jest, w jakiej odległości od domu Joanny jest sklep? No to słuchajcie, analizujemy, co wiemy i co dzięki temu możemy wyliczyć. Wiemy, że długość pokoju to cztery metry. I Joasia, żeby ten pokój przejść, robi dziesięć kroków, czyli w odległości czterech metrów robi dziesięć kroków. Czyli co my możemy wyliczyć? Możemy sobie wyliczyć, jaką odległość pokonuje Joanna, wykonując jeden krok. Czyli jak ja sobie cztery metry podzielę na dziesięć, to cztery metry to inaczej jest mm, czterysta centymetrów. czterysta centymetrów. I podzielę to na dziesięć. To wyjdzie mi, że wynik to czterdzieści centymetrów, ale czterdzieści centymetrów to jest jeden krok Joanny, tak? Bo cztery metry pokonuje, robiąc dziesięć kroków. Czyli jak sobie podzielę, to ja wiem, że w takim razie jej krok wynosi czterdzieści centymetrów. I teraz Joasia wie, że ze sklepu do domu jest dwieście kroków. Czyli jak ja już sobie policzyłam, ja już wiem, ile to jest jeden krok Joanny, to bazując na tej informacji liczę sobie, ile przejdzie odległości, wykonując dwieście kroków. No bo wykonując dziesięć kroków przeszła cztery metry. No to ile przejdzie, wykonując dwieście kroków? A więc dwieście razy czterdzieści centymetrów równa się dwa razy cztery to jest osiem i mamy raz, dwa, trzy zera. Raz, dwa, trzy. Mamy osiem tysięcy centymetrów Ale my wiemy, i to tłumaczyłam, że musicie sobie powtórzyć i umieć, że jeden metr to sto centymetrów, czyli jak zamienię te centymetry na metry, czyli zabiorę dwa zera, bo sto, to wyjdzie mi osiemdziesiąt metrów. To jest zadanie tekstowe, czyli zawsze do zadania tekstowego pamiętamy napisać na koniec odpowiedź. Pytanie było, w jakiej odległości od domu Joanny jest sklep? I można napisać, sklep znajduje się w odległości osiemdziesiąt metrów od domu Joanny. I to jest koniec. Czyli widzimy, że w tym zadaniu ważne były kompetencje analityczne, żeby sobie móc przeanalizować, że musimy w pierwszym kroku obliczyć długość kroku Joanny i dopiero na podstawie tego wyliczymy odległość do sklepu. Ale drugą ważną umiejętnością też była zamiana jednostek, tak żebyście mogli po prostu obliczyć ten wynik. To wszystko na dziś i zapraszam na kolejne odcinki, gdzie będziemy przerabiali kolejne tematy z działu figury geometryczne z klasy czwartej. Matma Assistance. Zapraszam.